Hello, hello! Taki będzie luźny vlożek dzisiaj. Ja Wam trochę poopowiadam o moich ostatnich rozmyślaniach. Byłem wczoraj w Warszawie. Cała podróż do Warszawy i powrót była super ciekawa, bo zadałem sobie pytanie, jakby w jaki sposób ja chcę podróżować, nie? Co ma się dziać podczas takiej podróży. I moja trasa zazwyczaj do Warszawy trwa około 3 godziny 15, czasami 3,5 godziny. I jest to trasa autostradą, więc po prostu cyk, tempomat, boom, lecimy, zatrzymując się tylko w sumie na bramkach opłaty na autostradzie i jakiś tam kawasiku raz na trasie i to wszystko. Przygotowuję się takiego wyjazdu w ten sposób, że szukam sobie nie podczas trasy, ale wcześniej audiobooka czy podcastu, który chcę przesłuchać. Na przykład miałem na tapecie audiobooka, Boże, podcast, gdzie gościem był Scott Carney. I Scott Carney jest autorem książki Co nas nie zabije. Boom. Okładka książki w tym miejscu się właśnie pojawiła. No i to jest ta książka, dzięki której ruszyłem w góry i nurkowałem w <laughs> lodowatych strumieniach i wlazłem w gaciach na Śnieżkę. O tym też Wam mówiłem wiele razy. I pomyślałem sobie, słucham tego podcastu i dlaczego miałbym nie zrobić własnego podcastu ze Scottem Carneym. No i long story short, będziemy teraz w czwartek o 18 nagrywali wywiad z takim Scottem Carneym. I tak sobie rozmyślam o tym wywiadzie, słucham sobie tego podcastu. By the way, bardzo fajny podcast, zaraz go po tym nagraniu odszukam i Wam tutaj pokażę, co to był za podcast, żebyście sobie też mogli posłuchać. I pomyślałem sobie, hej, ale skoro nagrywam podcast z nim, czy wywiad, to czemu tego nie zrobić w formie live'a, żebyście również Wy mogli z tego korzystać i być z nami podczas tego live'a po prostu na live'ie. Tak pomyślałem sobie, dlaczego by nie. Napisałem do Scotta, czekam na jego odpowiedź i podejrzewam, że się zgodzi, że zrobimy ten wywiad razem z publicznością, czyli z Wami, że będziecie mogli na żywo naszej rozmowy słuchać i jednocześnie swoje pytania zadawać, co będzie mega fajne. Pewnie jakiś deal na książki Scotta Carney'ego przygotujemy i wszyscy wygrywają, będzie super. I to było pół mojej trasy. Drugie pół mojej trasy to było słuchanie muzyki, ale broń Boże nie radiowej, bo chyba nic bardziej nie wkurza jak reklamy w radiu czy jakieś newsy, które w ogóle Cię nie interesują. I miałem na oku posłuchanie sobie całego albumu, nie wybiórczy wybranych piosenek czy singli, Quebonafide. Tak, tego Quebo. I włączyłem sobie cały tam track, playlistę jego rzeczy i tak słucham, słucham i sobie myślę, wsłuchując się w to, jakie to jest zajebiste. I bynajmniej nie chodziło mi o taką warstwę muzyczną, bo to jest super subiektywna rzecz. Natomiast o to, w jaki sposób on tworzy swój brand, zasięgi, co zrobił, że dotarł do listy sprzedaży większej niż jakiś Ed Sheeran pod kątem ilości płyt, które są sprzedane.
I stworzył sobie wręcz kult wokół własnej osoby, ale też wsłuchując się w słowa tych melodii, piosenek, rapów, czuć jego prawdziwe emocje. I sobie myślę, damn, albo są to jego prawdziwe emocje, albo bardzo dobrze gra, pokazując takie emocje, które interesują. Czyli w wielu jego piosenkach słychać taki wręcz desperacki krzyk pomocy, albo dzielenie się radością, albo pokazywanie trudów tego, co go poruszyło. I sobie myślę, kurde, jak dużo się można nauczyć ze słuchania muzyki, a nie jedynie z cieszenia się muzyką na poziomie doświadczenia kulturalnego, takie nazwijmy może, czy duchowego. Więc wsłuchiwałem się w słowa, analizowałem bity, porównywałem sobie jeden kawałek z drugim, patrzyłem na ewolucję tego, zabawę formą i myślę sobie, jak bardzo fantastyczne to jest. Nie myślałem o tym w ten sposób wcześniej, stąd się właśnie z Wami w tym tutaj oto wideo vlogowym, blogowym dzielę. Wczorajszy dzień był dlatego ciekawy, że nie nagrywałem żadnych vlogowych treści z tras. Nagrałem chyba z 3-4 storysy, bardziej zajawiające dzień czy podsumowujące dzień, ale nie było dokumentowania dnia w sposób vlogowy. Teraz bardzo mało jeżdżę, większość czasu spędzam tutaj, albo na ogrodzie, albo w lesie i tak wygląda nasze funkcjonowanie. To jest super, by the way. I jak mam taką dłuższą trasę, to wykorzystuję ją właśnie na rozmyślania. Rozmyślania, edukację, więc postanowiłem sobie, że to będzie trasa bez telefonów, czyli nie odbierałem telefonu, tam z wyjątkiem żony, tam kiedy będziesz, kiedy wrócisz, bo od żony trzeba zawsze odbierać telefony. Swojej żony trzeba odbierać zawsze telefony. I też dało mi to przestrzeń taką fajną, kreatywną na po prostu myślenie. No i zrealizowałem dwa bardzo fajne spotkania. O tym będzie później. I wracając do siebie, znowu taką samą trasą, potrzebowałem czegoś zupełnie innego, czyli tego, żeby się cały dzień poukładał w mojej głowie. I całą trasę przejechałem w ciszy, czyli radio zero, telefon zero. Miałem jeden postój na tam siku, jedzenie i też nie sięgałem po telefon na tym postoju, tylko sobie leciałem dalej w tym flow, że postój był po to, żeby trochę się odprężyć to na poziomie fizycznym, wysprostować nogi i dalej sobie to wszystko przetwarzać. I to było bardzo fantastyczne podejście do podróżowania. No dobra, a te dwa spotkania, na które pojechałem, oba były z bardzo fajnymi, bardzo różnymi od siebie osobami, mocno aktywnymi w internecie. No i zobaczymy, co razem podziałamy. Natomiast na żadnym z tych spotkań nie czułem potrzeby, żeby wyciągać telefon, robić storysy, jakieś zdjęcia, tylko to było takie stuprocentowe wtopienie się w rozmówcę, słuchanie, uczenie się, challenge'owanie, brainstormowanie na temat tego, jak wymiana naszych doświadczeń może nas ubogacić. I nawet nie chodziło o współpracę, co możemy dzisiaj razem zrobić, ale o zapoznanie się i zobaczenie, co nas łączy, co nas dzieli. I było mnóstwo elementów takiego zaskoczenia, bardzo pozytywnego zaskoczenia, jak fajną, potencjalnie głęboką relację można tworzyć, spotykając się po raz pierwszy w życiu i co z tego może ciekawego wyniknąć. I przez to, że cisnę pracę, nie siebie, pracę na co dzień, mam przestrzeń na tego typu wyjazdy.
z którego gdy przyjadę do domu i się okaże, że nic nie wyniknęło, nie zarobiłem, to to jest absolutnie okej, bo same spotkania były na tyle wartościowe, że one już stanowiły wartość tego wyjazdu, czyli pobudki tam o 5:30, jechania w dwie strony, w sumie 7 godzin i całego dnia poza domem. To ostatnie jest największą ceną wyjazdu, że zostawiam dziewczyny moje w domu i na przykład omija mnie to, jak teraz patrzę sobie przez okno, tam moja córeczka w basenie sobie pływa na przykład, więc ten dzień pływania z basenem z córką wczoraj mnie ominął na ogrodzie. O Jezu, wielkie rzeczy. No dla mnie wielkie rzeczy, bo rodzina dla mnie jest wartością i chcę z nimi być zawsze i nie chcę jakichś kluczowych momentów, że nowe słowo albo jakiś nowy gest czy umiejętność się pojawiło, a mnie nie było, bo się plątam w jakichś dziwnych spotkaniach w Warszawie czy na innym wyjeździe. No i też to taka retrospekcja w sumie, że wyeliminowałem tak dużo wyjazdów ze swojego życia, że mam albo tylko towarzyskie, prywatne, albo takie właśnie wzbogacające z mega fajnymi ludźmi. Co ciekawe jest, że ta mniejsza liczba spotkań znacznie poprawiła jakość, w sumie jakość. Te spotkania zawsze są jakościowe, a wcześniej nie zawsze tak było. I teraz patrzę, czy mój czas, który komuś daję, będzie doceniony, efektywny, wartościowy. Przedwczoraj wieczorem też odrzuciłem propozycję bycia gościem w jednym z wywiadów, bo zobaczyłem, że jest duża pretensjonalność osoby, która mnie zaprasza i że chodzi sobie o moje zasięgi, a nie moje treści i że ja się zaangażuję, jest takie ciągnięcie, że pomóż, wypromuj, daj, udostępnij. A ja tego nie potrzebuję robić w innych mediach, bo mogę robić to w swoich mediach. Stąd tak dużo odrzuceń, zaproszeń, które nawet często do moich uszu nie dolatują, bo zatrzymują się czy to na Kamili, czy na Szymonie jako takich moich gatekeeperów, którzy nie puszczają dalej ludzi, którzy myślą w kategoriach ja, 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 albo zrobię z nim coś, żeby mieć u siebie zasięgi. To absolutnie nie o to chodzi. No i tak wyglądał wczorajszy dzień. Ciekawy, nudny, prosty, no dla mnie bardzo wartościowy, że wracasz do domu na maksa zmęczony, bo to był wymagający dzień, mentalnie i fizycznie i tak dalej, ale czujesz, kurde, twoje życie jest lepsze teraz, nie? Że spędzasz czas z ludźmi, którzy cię wzbogacają, którzy cię inspirują, którzy cię challenge'ują, którzy pokazują inną perspektywę. Albo sam fakt tego, że spotykasz się z kimś, kto robi fajne rzeczy i sobie gadacie we dwójkę czy w trójkę, powoduje, że jesteś mniej samotny, albo widzisz, że wcale takim alienem nie jesteś, bo są inni ludzie podobni do ciebie, którzy mają tak dziwne myślenie. Na szczycie jest samotnie. Często to słyszałem to zdanie i się z tym zgadzam. Tylko jestem super wdzięczny, że moja żona jest moją wspólniczką w jednej osobie, bo zawsze obok mnie jest. To jest też bardzo cenna rzecz. Widzę, że wielu osobom tego właśnie brakuje. No i już. Tak mi minął wczorajszy dzień.